Przegrywacie ten szósty mecz z Cracovią, ale chyba cokolwiek by nie mówić o tym, jak żałujecie tego meczu, to chyba nie można powiedzieć, że był to zły mecz w waszym wykonaniu.
Nie, na pewno nie był zły, po prostu daliśmy Cracovii strzelić pierwszą bramkę i trochę wycofali się do obrony i przez to takie granie musimy więcej poświęcać na wejście do tercji, bo oni są ustawieni piątką na niebieskiej linii i po prostu musimy w tym ostatnim meczu wiadomo, że musimy wszystkie ręce na pokład i strzelić pierwszą bramkę i dominować, tak jak było w poprzednich meczach, które wygraliśmy.
A z czego jesteś najbardziej zadowolony po takim spotkaniu?
Zadowolony najbardziej?
Zadowolony, tak.
No, że mamy tą przewagę, że po prostu jesteśmy lepszą drużyną, tylko nie potrafimy strzelić tej bramki i wykorzystać te sytuacje, które nam się nadarzają, także nic, tylko odpocząć jutro i w czwartek wygrać.
Przed playoffami mieliście ten przywilej, żeby można było sobie wybrać rywala. Wybraliście Cracovię. Czy teraz z perspektywy czasu żałujesz tego wyboru?
No nie ma co żałować, żeby wygrać Mistrzostwo Polski trzeba z każdym wygrać. To czy wybieramy Toruń, Sosnowiec, to bez znaczenia. W tej lidze wszystkie drużyny są wyrównane i w każdym playoffie widać, że było 3-2, nie wiem jak się reszta wyniku skończyła, ale tu nie ma, że będzie łatwo czy trudno. W każdym trzeba wygrać i nie ma gadki.
A czy nie uważasz, że ten mecz siódmy to mimo wszystko niespodzianka? Patrząc na to, że zakończyliście sezon zasadniczy na drugim miejscu, Kraków gdzieś tam daleko.
Nie. Powiedzieliśmy sobie, że będzie w tym playoffie 21 meczy i jest siódmy mecz, także nic, no wiadomo, że jest zdenerwowanie, że mogliśmy wcześniej skończyć, no ale to jest playoff, no mówię, każdy walczy, każdy chce wygrać i to nie ma różnicy, czy ktoś był na drugim miejscu, czy na szóstym, czy na ósmym, naprawdę nie ma.
Czy ten mecz siódmy wywołuje jakieś dodatkowe emocje? Takie inne niż taki, powiedzmy, standardowy mecz playoffowy?
No nie wiem, czy inny niż standardowy mecz playoffowy. Każdy mecz playoffowy jest ważny i wiadomo, że mamy ostatni mecz, żeby wygrać i trzeba sobie udowodnić, że jesteśmy lepszą drużyną i nic, tylko wygrać i walczyć na 100%.
To zapytam się na koniec, co według Ciebie jest w zespole Comarch Cracovii, jakie są ich silne strony, że tak ciężko się z nimi gra?
No na pewno są dobrze ustawieni w obronie i mają bardzo dobrego bramkarza, który widać, że pomaga im. Tyle strzałów miał w poprzednich meczach, że czapki z głów dla niego, ale w siódmym meczu to my wygramy.